Jest taka, że właśnie jeszcze za Stalina, który był Gruzinem, dokonywała się rusyfikacja Związku Radzieckiego, o których możecie przeczytać u wielu autorów, u Montefiore, u, u Pipesa. Następowała rusyfikacja rewolucji radzieckiej, ponieważ e, już wtedy nastąpiła rusyfikacja Związku Radzieckiego i wszystko, co nieważne, że sam Stalin nie był Rosjaninem, działał tak, jakby był Rosjaninem. Odprawiał Gruzinów i wszędzie wstawiał na wszystkie ważne stanowiska Rosjan.
To jest dobrze, że tutaj podkreśla Montefiore, jacy, jakie wredoty były z tych Gruzinów i jak pełno tego gruziństwa wszędzie było, bo my trochę za łatwo zdejmujemy odpowiedzialność z małych narodów. Krótko mówiąc, Związek Radziecki, który jest nazywany często takim imperium wielonarodowym, powinien być nazywany dwunarodowym, bo ryj wodzili zawsze Rosjanie i Gruzini. Na szpiegostwo, ale Żyd internacjonalista, to wiadomo, że winien. Nie? To, tak, tak to działało. Jakoś tylko na Gruzinów to nie działało, no bo to było plemię Stalina, nie? Kobułow, on y, trochę pokazuje, jak, to, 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 jak ta gruzińska mafia generalnie tam się pojawiała, prawda? Gruzińska mafia jak najbardziej była obecna w Związku Radzieckim.